Siema, tutaj Metal Room trzy i dzisiaj sobie pogramy w Minecrafta. Yy, bez zbędnego gadania, już lepiej stwórzmy sobie świat. Yy, byle jak go nazwiemy. I, i damy sobie bonusową skrzynię i lecimy. Yy, jestem chory i, i nie chce mi się leżeć, więc gram Minecrafta. No i teraz tworzenie świata. Dobra, wygenerowało nas. E, słaby początek. Bardzo słaba skrzynka, dobra. Ale co tam? Bierzemy pochodnie i skrzynię i... Yy, ja pościnam to trochę drzew i widzimy się, jak yy, trochę już ich pościnam. Dobra. Yy, ja już pościnam sobie trochę drzewek i możemy już yy, szukać miejsca. I jeszcze trochę yy, na drodze yy, spotkałem trochę krówek i jeszcze trochę ich tutaj jest i trochę mięsa mam. Yy, Zabijmy trochę ich, bo przyda się mięso i skóra na pancerz. Dobra. O, mięso się wala wszędzie. Giń. No to dobra, my ruszamy, ruszamy już szukać tego miejsca. Yy, nie w dyni, bo trudno coś zobaczyć w dyni. Lecimy. I trochę lagi mam. O, jakie skoki. Dobra. Yy, las, las. I ciągle las. O, grzybki, dobrze. Dobra, wiecie co? Ja, yy, widzimy się, jak znajdę miejsce. Yy, zaraz się widzimy. O, właśnie. Znalazłem sobie jakieś fajne miejsce. I yy, teraz będziemy tu kopać, yy, żeby trochę miejsca było. O, jak ładnie. O, jakie ładne miejsce. Patrzcie. Tego piasku trzeba się trochę pozbyć, będzie na szkło. Okej, okay, trochę mi to zajmie. Może. Jeszcze ścinanie drzew i inne to trochę dużo zajmie, ale dobra. Yy, my się poz pozbywamy tego piasku i dirtu, bo nie potrzebujemy go na naszym miejscu. Musimy szybko się wyrobić, bo noc za chwilę będzie. A owiec jeszcze nie było, więc trudno będzie. Okej, jeszcze tutaj tak trochę.
O. I tutaj tak. Dobra, i tutaj już zacznę budować. Ale najpierw muszę ściąć trochę drzew. I widzimy się, jak zetnę trochę drzew. No, cześć. Dobra, mamy już trochę drewna, więc y, zajmiemy się teraz budowaniem. Hehe. Dobra, i już zbudowaliśmy domek. Zbudowałem i y, robiłem krótkie przerwy, żeby y, rąbać drewno i kopać stone'a na narzędzia. I teraz musimy trochę wykopać stone'a, by, by było trochę na piec i na kamienny kilof. Tak więc też zrobimy.
No, jest stone i możemy sobie zacząć już kopać. I odcinki nie wiem, y, mo-, może często będą, jak, jak będzie chociaż dziesięć lajków, to kolejny odcinek będzie. Więc lajkujcie, a dostaniecie drugi odcinek. O, piętnaście, dobra. Y, Wynurzamy się z podziemi. Dobra, i idziemy wykraftować to. Nie wiem, jak to wam wygląda. Możecie y, powiedzieć, jak to wam wygląda. Ładnie czy brzydko. Pewnie brzydko. Ale dobra, tam. Zróbmy sobie kamienny miecz, bo nas stać. I zróbmy sobie kamienny kilof. Pięknie. Dobra, ten kamienny miecz jakiś szary jest. Ale co tam? A, zapomniałem włączyć yy, poziom trudności. I na Peaceful właśnie grałem. Dobra. I teraz będziemy robić kopalnię. Kopalnia się zawsze przyda. I gdzie ona może być? O, tutaj będzie. Fuck. Tutaj będzie. Dobra, więc robię cięcie, nazbieram drewno i budujemy kolejny domek na kopalnię.
No i dobra, zbudowaliśmy już tutaj taki domek budowlany, yy, znaczy się kopalniany, i tam będzie taka dziura i drabinka i tam będzie się schodzi, tam się będzie schodzić i kopać. Yy, tak schodzić do jaskini. O, tutaj drewno postawiłem nieumyślnie. Dobra. I tutaj właśnie będzie się tak schodzić, a teraz idziemy po węgiel drzewny. Gdzie jest piecyk? O, tu jest piecyk. I ustawmy ten crafting table normalnie. O. Gdzieś skrzynkę. Tutaj. I... Kurde, gdybym miał więcej drewna. A nie, dobra. I tak, tutaj dajmy. No i tak to będzie. Można? Można. Można otwierać, dobra. Tutaj tak dam. I chyba to będzie na tyle z tego odcinka. Zachęcam do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Dzisiaj dużo zrobiliśmy i widzimy się później. Nara.